Kochani, jesteśmy w Centrum Handlowym I B I. Dziś rozmawiamy z panią Jolantą Solecką na temat czegoś, co nas interesuje w grudniu najbardziej, czyli prezentów gwiazdkowych w postaci może właśnie męskich garniturów czy takich gadżetów. Witam panią serdecznie.
Witam.
Pani Jolanto, mamy problem zazwyczaj, żeby dobrać coś dla naszego mężczyzny, ponieważ no, my kobiety znamy się tak naprawdę na sobie najbardziej. Ale jeżeli już chcemy kupić fajny prezent i chcemy, żeby to była jakaś część garderoby, to co w takim razie?
Mogą być to koszule firmy Culture, może, mogą być, może być galanteria firmy Camel Active, to są paski, to są czapki, rękawiczki. Właśnie przed świętami mamy promocję. Przy zakupie, które robią Państwo u nas za pięćset złotych, jest promocja w postaci rękawiczek albo czapki firmy Camel, którą otrzymują Państwo gratis. Dla mężczyzny można kupić przede wszystkim na zimowy czas dzianinę. Dzianinę, przede wszystkim dzianinę, które mamy w najróżniejszych kolorach, bardzo dobre gatunkowo, to jest firmy Trisline, z dodatkiem kaszmiru, wełna kaszmir, która po prostu to jest dzianina, która się sprawdza i którą nosi się dużo, du-, dużo lat.
Zazwyczaj na gwiazdkę mój tata dostaje ode mnie krawat. I tak będzie również i w tym roku, ale krawat krawatowi nierówny, tak? Można kupić coś jak popelina, a można kupić coś porządnego. Czy u pani dostanie się oczywiście jakiś krawat z jedwabiu?
Oczywiście mamy jedwabne krawaty, ym, i mamy krawaty z poliestru. Wiadomo, te jedwabne i te, y, krawaty z poliestru i z mikrofibry są w najróżniejszych deseniach i kolorystyce.
Czy pani doradza również swoim klientom, co takiego można kupić, co ucieszy nasze oko?
Oczywiście i mamy koszule już zestawione z krawatami, ale oczywiście zawsze jest dowolność wyboru przez klienta.
Jak to jest, jeśli chodzi o kupowanie garniturów? Dlatego, że na pewno są jakieś trendy, jeśli chodzi o męską, taką powiedzmy średnią półkę tych garniturów, bo wiadomo, że nie wszystko to, co widzimy na wybiegach, bo widzimy fantastycznych, szczupłych, rewelacyjnych mężczyzn, będzie pasowało na naszym tacie, bądź też na naszym mężczyźnie, który tego brzuszka ma trochę więcej na przykład. Więc czy taki garnitur to na pewno dobra opcja, dobre wyjście, czy lepiej ubierać naszego mężczyznę w samą koszulę i nie wciskać go w, w obcisły garnitur?
To znaczy garnitur przede wszystkim klasyczny, który się sprawdza i dla naszego mężczyzny, i dla naszego taty, tak jak pani powiedziała, z brzuszkiem. <laughs> Do tego mamy koszulę, tak samo młodzi mężczyźni szukają Slim, koszule slim dopasowane. Mamy też w normalnej formie, czyli lekko dopasowane i mamy też proste koszule, które na pewno pasują i dla naszych ojców, i dla naszych mężczyzn.
Czyli idziecie z duchem czasu i w momencie, kiedy pojawiają się jakieś nowe trendy innych kołnierzyków, czy
Podwójnych na przykład, tak, podwójnych kołnierzyków, które,
to wtedy one tutaj się pojawiają w sklepie.
tak, które preferuje firma y, Culture, znana tutaj już myślę, że na terenie Piły od dłuższego czasu, bo y, tą firmą handlujemy już od dwunastu lat tutaj i to są koszule po prostu niezniszczalne.
Ja widzę, że tutaj można się ubrać od stóp do głów, bo są również płaszcze i są również buty. E, czyli taki mężczyzna może przyjść tutaj nawet nie w skarpetkach, bo skarpetki też tu widziałam. E, więc e, jeżeli zapomnimy oczywiście jakiegoś garnituru ze sobą, mamy bardzo ważne spotkanie, jesteśmy przelotem w Pile, to możemy tutaj wpaść i zrobić szybkie zakupy, to prawda?
Tak, właśnie tak i zdarzały się takie przypadki i myślę, że panowie wychodzili zadowoleni.
Bardzo się cieszę. W takim razie ja zapraszam na zakupy. Dziś nie poprzymierzam sobie tych rzeczy, chociaż również niektóre zestawy dla kobiet są dostępne właśnie tutaj. Proszę nam chwileczkę jeszcze o tym opowiedzieć.
Asortyment dla kobiet jest troszeczkę mniejszy, ale mamy dobre firmy, bo firmy Olimpia, firma Maxima ze Szczecina, nasza polska dobra firma, która też preferuje nowe trendy, nowe materiały i myślę, że panie wychodzą stąd zadowolone. Jeszcze firma jest Lebek. Lebek to firma niemiecka, która tu weszła na nasz krajowy rynek, która szyje powiedzmy dla pań tych zgrabnych inaczej.
Ale pięknie powiedziane, zgrabnych inaczej.
Tak.
Ja to tak, prawdę mówiąc, od razu przypinam do młodych inaczej. To też to w takim razie tutaj obowiązuje, tak?
Tak, właśnie.
Ale fajnie. No dobra, w takim razie mm, ja wam życzę, żeby te zakupy były udane i żeby nikt o was nie powiedział, że jesteśmy zgrabne inaczej, tylko że po prostu zwyczajnie jesteśmy zgrabne i fantastyczne. I tak niech będzie, niech pozostanie. Z takim przesłaniem oczywiście życzę wam tego w nowym roku, dziewczyny. W takim razie dziękuję bardzo. My się jeszcze tutaj przyjrzymy wszystkim tym propozycjom, które pani nam dzisiaj podaje na tacy. Natomiast, no cóż, życzę pani zdrowych, wesołych świąt.